Szanowni Państwo, witam w Dniu Marynarza Żeglugi Śródlądowej. Zebraliśmy się tutaj w Świątnikach na pomniku, przy pomniku marynarzy Flotylli Pińskiej. Dziękuję bardzo za tak liczną reprezentację. Księże kapelanie, dziękuję bardzo, że ksiądz kapelan jest tutaj z nami. Dziękuję bardzo również Lidze Morskiej i Rzecznej za reprezentację i za oddanie hołdu naszym marynarzom rzecznym. Dziękuję również absolwentom Technikum Żeglugi Śródlądowej, że są z nami. No i oczywiście pracownikom Urzędu Żeglugi Śródlądowej. Jak zawsze jesteście Państwo tam, gdzie, gdzie trzeba, gdzie są uroczystości i upamiętniamy naszych marynarzy. Szanowni Państwo, marynarze Flotylli Pińskiej to bohaterowie czasu wojny i pokoju. Niestety ich życie nie było łatwe, bo nawet po wojnie okazało się, że dla nich wojna toczy się dalej. Najpierw walczyli z najeźdźcami, walczyli z, bol- z bolszewikami. Właśnie po to została utworzona flotylla pińska. To byli ludzie honoru, walczyli najpierw na rzekach Polesia, później, jak niestety okazało się, że trzeba tą flotyllę rozwiązać, walczyli w różnych innych miejscach. Ale zdążyli w ciągu kilku lat, zdążyli zapisać się e, ogromną chwałą, jeżeli chodzi o obronność naszego państwa. E, na tyle dużą, że marszałek Józef Piłsudski e, ustanowił trzeciego lipca Dniem Marynarza Rzecznego. My, marynarze rzeczni, chcielibyśmy pielęgnować tę tradycję, chcielibyśmy kultywować to święto, chcielibyśmy mieć swoje święto i dlatego dzisiaj jesteśmy właśnie tutaj. Marynarze Flotylli Pińskiej walczyli również w powstaniach śląskich. Słynny wóz, który w powstaniach śląskich jeździł i walczył z Niemcami, Korfanty, był właśnie, był właśnie obsługiwany przez marynarzy Flotylli Pińskiej. Marynarze Flotylli Pińskiej po wyzwoleniu trafili do żeglugi na Odrze, reaktywowali żeglugę na Odrze, zajmowali się rzeką, drogą wodną, zajmowali się statkami, zajmowali się wydobywaniem statków, zajmowali się organizacją żeglugi na Odrze. Dlatego nikt bardziej niż my, niż Marynarze żeglugi rzecznej jesteśmy predysponowani do tego, żeby czcić marynarzy Flotylli Pińskiej właśnie we Wrocławiu i predysponowani do tego, żeby mieć swoje święto w dniu trzeciego lipca. Chcielibyśmy dzisiaj złożyć hołd naszym poprzednikom zacnym, naszym bohaterom. I w związku z tym, że mamy to święto, chciałbym również, żeby ksiądz kapelan, ksiądz kapelan Żeglugi Śródlądowej, e, Duszpasterstwa Krajowego Żeglugi Śródlądowej zabrał głos i pomodlił się za marynarzy Żeglugi Pińskiej, ale także księże kapelanie, bardzo proszę o to, żeby ksiądz kapelan również pomodlił się za naszą przyszłość, za naszą teraz, teraźniejszość i za, za to, żeby marynarzom Żeglugi Śródlądowej działo się dobrze.
Dziękujemy. Ja dziękuję, ale ksiądz kapelan wyraził zgodę w imieniu Ligi Morskiej Rzecznej Okręgu Mazowieckiego. Przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję organizatorom Dni Marynarzy Rzecznych, bo to jest inicjatywa, którą podziwia cała wodna, marynarska, rzeczna. Wszyscy, którym bliski jest mundur marynarza, którym bliski jest tradycja polskiej marynarki wojennej. Wszyscy się dzisiaj w całej Polsce, choć nie są z nami, ale nisko kłaniają marynarzom pińskim. My jesteśmy zaszczyceni z tego, że możemy w ogóle tutaj być, bo ja nie stałam przed żadnym pomnikiem jeszcze marynarzy pińskich, więc jest to szczególnie wzruszający moment, a zawdzięczamy im tak wiele, tak wiele. Zrobili dla obrony ojczyzny w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i po latach pracy, ciężkiej pracy na rzekach, również włączyli się, stanęli w obronie ojczyzny w trzydziestym dziewiątym roku, a później budowali ją. Jesteśmy wszyscy im bardzo, bardzo wiele winni. I z wielkim zaszczytem jestem, dziękuję za to, że możemy tu dzisiaj być i właśnie uroczy-, uczestniczyć w tej uroczystości.
Nam jest bardzo miło, dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie panu dyrektorowi, wszystkim, którzy kultywują tą tradycję.
Dziękujemy serdecznie, że Państwo jesteście z nami.
Pozwólcie, drodzy Państwo, <clears throat> nim złożymy wieniec, nim ustawimy zapaloną lampę, które zawsze są symbolami życia.
Jedno słowo. Najpierw swojego rodzaju laudacji dla tego miejsca. Daleko od szosy, pięć minut drogi, znaczy pięć, pięć minut od, od drogi od Wrocławia, w ciszy powstaje tutaj bardzo szczególnie święte miejsce, które, którego ambicją jest rzeczywiście być świadectwem wielkich kart dziejów naszej ojczyzny. Dlatego też znalazło się tu miejsce dla mm, Flotylli Pińskiej, nieprze-, nieprzecenionej w posłudze dla dobra, jak to słyszeliśmy przed chwileczką, naszej ojczyzny. Owszem, rozpoczynamy te uroczystości rokrocznie od trzech lat tutaj, żeby pokłonić się korzeniom, z których wyrastamy. Chcemy nawiązywać do tradycji tej formacji i wszystkich tych dzieł, których jesteśmy jakoś albo chcemy być spadkobiercami. Owszem, ważne są karty dziejów, które mówią o poszczególnych wydarzeniach. Natomiast my mamy świadomość tego, że te wydarzenia to są ludzie. Konkretni ludzie, konkretne rodziny, konkretni zatroskani o każdą dobrą sprawę, o swoją godność, tożsamość, o swoje dobra ludzie. I dlatego te kwiaty, ten znicz chcemy jakby nimi potwierdzić to, co pan kapitan był łaskaw wspomnieć, że mamy świadomość ich istnienia, że ci ludzie cały czas jakoś w naszej świadomości są, istnieją, żyją i tak chcemy, żeby zostało. Gorąco proszę, dołączcie się, drodzy, do tej serdecznej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Jak zawsze bardzo piękna.
Dobry Panie Boże, pozwól nam być rzecznikami wszystkich tych, których dzisiaj tutaj chcemy wspominać. Pod jednym wielkim hasłem Flotylli Pińskiej zbieramy i przyprowadzamy i, jak wspomniałem, chcemy być rzecznikami tych ludzi, którym Polskość, którym człowieczeństwo, którym chrześcijaństwo, bo i ta myśl mocno ukształtowała ich, były drogie i miłe na tyle, że skłonni byli pójść i złożyć na ołtarzu tych dzieł, tych wartości swoje życie. Chcemy Ci za nich podziękować. Przyprowadzając ich, chcemy i owszem zatroszczyć się o nich, gdyby taka potrzeba była. Wierzymy, że są w jedności z Tobą, ale jednocześnie prosimy, uczyń nas godnymi spadkobiercami tych wrażliwości, tych dzieł, tych ludzi, których w tym świętym miejscu wspominamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pewnie trochę zdradzę tajemnicę, która ma zaistnieć jutro. Ksiądz arcybiskup metropolita wrocławski przychylił się i udokumentował to specjalnym reskryptem. Przychylił się do prośby, aby środowisko żeglugi śródlądowej powierzyć trosce świętego Jana Chrzciciela. Przywołajmy wszystkich naszych świętych patronów, a świętego Jana Chrzciciela w sposób szczególny. Święci nasi patronowie, módlcie się za nami. A wszystkim zmarłym, tym, których wspominamy, tych, tym, którzy są bliscy naszemu sercu, wieczne odpoczywanie racz dać, Panie.
Światło ich wiecznego niechaj im świeci, niech odpoczywają,
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Szanowni Państwo, teraz zapraszamy do wieńców. Nastąpi złożenie wieńców. Wieniec składa minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej, pan Marek Gróbarczyk.
To może ja się dołączę.
Bardzo prosimy. Ja wezmę środek uchwy.
Wieniec składa reprezentacja Urzędu Żeglugi Śródlądowej, Ligi Morskiej i Rzecznej oraz absolwentów Technikum Żeglugi Śródlądowej.
Muszę panu powiedzieć, jak materiału, ja jestem naprawdę zaszczycona, a panu powiem,
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za dzisiejszą uroczystość. Chciałbym bardzo podziękować księdzu kapelanowi za modlitwę za nas wszystkich i za bohaterów Flotylli Pińskiej.
a już był absolwentem generałem.
Chciałbym bardzo podziękować reprezentantom marynarzy żeglugi śródlądowej i chciałbym bardzo podziękować pracownikom Urzędu Żeglugi Śródlądowej. Bardzo dziękuję. Chwała bohaterom.
Chwała Bogu.
Także będąc tutaj myślę
Zapraszam wszystkich na chwilę, żeby po pokłonić się do kościoła.
no.